Najpierw stworzyli Toy Story. Teraz Disney i Pixar wyczarowali film, który pokocha cała twoja rodzina.
Ja cię nie będę straszył. Mam teraz wolne.
Potwory i spółka na D V D i wideo. Szukaj zielonego mleka Turek Sielska Dolina. Czekają super nagrody.
This is how it's meant to be. The boys are beautiful and we will all go swimming in the sea. And this is how I really dreamed it would be. A different kind of life, happy in the sun, here with everyone, only having fun. Different kind of
Dźwięknij zabawnie do przyjaciół. Odczytaj kod spod nakrętki. Dzwoń na numer idei i wysyłaj wiadomości. Wygrywaj telefony Nokia pięćdziesiąt pięć dziesięć. Wiadomości słuchaj na stronie coca cola kropka p l.
Mój braciszek myśli, że jest już taki duży jak ja. Sami popatrzcie. A mama mówi, że jak będzie jadł Nestle Cornflakes, to na pewno urośnie. Tak jak ja.
Płatki Nestle Cornflakes zawierają osiem najważniejszych witamin i żelazo, które pomogą twojej rodzinie zdrowo rosnąć i cieszyć się życiem.
Mmm, ale pycha.
Nestle Cornflakes. Żyj zdrowo.
Niedługo już razem pójdziemy do szkoły.
Zawsze jest tak, wpłacam do banku pięćdziesiąt dziewięć złotych, mam na koncie pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kupuję za pięćdziesiąt dziewięć złotych, dostaję rzeczy za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Tankuję za pięćdziesiąt dziewięć złotych, benzynę za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dlaczego z telefonami na kartę nie jest tak samo?
No jak to? Przecież teraz wydając pięćdziesiąt dziewięć złotych na starter w Erze Tak Tak, wszystko masz na rozmowy i es em esy, bo nie płacisz nic za aktywację.
Taki pakiet startowy ma tylko Era Tak Tak. Teraz nowe taryfy. Wybierz swoją.
Czy znasz ten znak? Czy znasz tę kartę? Starcie pomiędzy siłami dobra i zła. W mieście rządzi złośliwy Joker. Ale już słychać szum skrzydeł i ryk silnika. Nadciąga ocalenie. Jack Nicholson, Michael Keaton, Kim Basinger. W filmie Batman. Dziś o piętnastej piętnaście w T V N.
Słucham pana.
Czy mogę u pani zmienić fryzurę?
Oczywiście. A na łyso, B na panka, C na jeżyka, czy może D przefarbować?
To ja poproszę pół na pół.
Milionerzy. Dziś o dwudziestej w T V N. Marzysz o miłości? Nie wiesz, jak ją znaleźć.
Umówiłaby się pani z Maćkiem?
Chcesz lepiej poznać wybrankę lub wybranka.
Tak fizycznie to lubię, bo jest taki duży, nie?
Ukochana osoba czuje się zraniona.
Strasznie cię kocham.
Jej zaufanie zostało nadużyte.
Zaraz się rozryczę.
Jak widzieliście, miłość czasem zapiera dech w piersiach, czasem bawi, a czasem zaskakuje.
Tylko miłość. Dziś o dwudziestej czterdzieści pięć w T V N.